Dzień dobry, witam serdecznie. Z tej strony Paweł Śliwa, bieżąca analiza techniczna, czyli temat naszych codziennych spotkań. Tradycyjnie na początek waluty, indeks dolarowy, żeby sprawdzić, jak ta główna para walutowa się zachowuje. Jak na razie po raz kolejny bronione jest wsparcie 137. Ma to oczywiście swoje daleko idące w czasie, cofając się oczywiście w przeszłość, uzasadnienie. Ciekawe miejsce na dołek. Zobaczymy, czy po raz trzeci w ostatnim czasie, tak, no bo licząc od końcówki sierpnia, to jest trzecia próba przełamania tego miejsca. Jeżeli to się nie uda, no to oczywiście notowania skierują się w stronę 101,80. Trend pozostaje spadkowy, nie mamy nowego wyższego punktu odniesienia, więc swój wzrok teoretycznie powinniśmy kierować w stronę minimum z roku 2023, czyli 99,25. Euro USD próbuje swoich sił euro dalej się umacniać, czyli mamy atak na 1,1130. To jest miejsce lokalnego oporu. Wczoraj podaż zostawiła tutaj swój mały ślad w postaci świecy koloru czarnego. Nie jest ona jakoś szczególnie wymowna. Na pewno bardziej wymowna była ta, która powstała 6 września. Duży górny cień, korpus gdzieś tam poniżej połowy jego wysokości. Tutaj ewidentnie zabrakło trochę energii po stronie sprzedających euro, więc można domniemywać, że mamy do czynienia z krótkim odpoczynkiem, który może przynieść nam próbę przełamania 1.1130. Jeżeli tak, no to wtedy otwiera się droga na to, żeby spojrzeć w kierunku maksimów, które pojawiły się w ostatnim czasie, czyli 1.12, które jest najbliższym ograniczeniem. Funt brytyjski wraca do łask jako waluta. Już to pokazuję na wykresie dziennym. Przypomnę, że mieliśmy cofnięcie w okolicy 1.3040. To było ciekawe miejsce jako zakończenie korekty. W konsekwencji cena poszybowała do góry i podobnie jak w przypadku euro USD jesteśmy tutaj, gdzie po ostatnich danych z rynku pracy Stanów Zjednoczonych nastąpiło wyprzedaż, więc podaż już wczoraj pokazało, na co ją stać. Dzisiaj zobaczymy, czy ta historia się powtórzy. Jeżeli tak i nie uda się wyjść powyżej 1.3230, no to trzeba będzie sięgnąć do niższych poziomów. Ale zakładam, że jeżeli cała ta przecena, która rozpoczęła się pod koniec sierpnia, była korektą, czyli ruch w stronę 1.3040, no to impuls powinien być dłuższy, a nawet musi być dłuższy niż korekta, więc nowy szczyt dla funta tutaj też trzeba rozważyć. Dolar australijski. Kolejna biała świeca nam się szykuje, więc mamy ruch w stronę 0,68 i wkrótce może być ta przestrzeń testowana. Spoglądając dalej w przeszłość, ewidentnie widać, że nie było łatwo przełamać 0,68, a nawet jeżeli się to udawało, no to niecałą figurę wyżej jest kolejna strefa oporowa, czyli 0,6880, więc sporo jest tutaj tych pułapek czyhających na posiadaczy długich, poddługich pozycji. No ale zobaczymy, czy to się uda, czy też nie. Nowozelandzki dolar atakuje po raz kolejny 0,62, 0,6220, bo to jest ta zielona strefa, jest pewnym rodzajem przedziałem aktywności posiadaczy krótkich pozycji. Notowania próbują wyjść powyżej, jeżeli to się uda, no to będziemy zaglądali w kierunku pomarańczowej strefy, czyli 0,6370. Ostatnie cofnięcie trochę większe od poprzedniej korekty, więc no, można mieć też jakąś nadzieję, że te spadkowe strzałki, które są w zielonym obszarze, nie są tutaj przypadkowe, więc ja i tym razem przesunę w prawo na bieżące kwotowania to miejsce. Zobaczymy, czy ta przestrzeń, gdzie podaż na początku w pierwszy piątek tego miesiąca była aktywna, tutaj po raz kolejny się to też uaktywni. USD-Yen, który zatrzymał się przed dotarciem do zjawiska równości korekt, no taki wyższego rzędu bym powiedział, czyli 137, ale za to wykorzystał wsparcie 140,30 i powstała nam tutaj dość specyficzny układ związany z formacją młotka. Potem mamy w dniu wczorajszym spore wzrosty, czyli prawie że świecę w kształcie marubozu, ale tam jakiś minimalny cień u góry się pojawił. Ewidentnie to sugeruje, że kupujący są. No, zobaczymy, czy będzie powtórka z historii związana z tym, co się wydarzyło pod koniec roku 2023. Wtedy podobnie to wyglądało. Duży dolny cień, chwila wyhamowania i szybki wyskok do góry, więc może i tym razem należy się spodziewać to przynajmniej ruchu w stronę 146,30. USD-CHF, już wcześniej mówiłem, że frank szwajcarski jest wyjątkowo mocny, a dowodem na to jest brak chęci wyjścia powyżej 0,8550, więc może się okazać, że trzeba będzie sięgnąć do minimów z roku 2023 tak naprawdę, bo to w ostatnich dniach grudnia ubiegłego roku powstał nam dołek w okolicach 0,8330. No i powoli chyba trzeba będzie tam zerkać, uwzględniając fakt, że nie ma za bardzo chętnych na zakupy dolara amerykańskiego. Surowce rozpoczynamy od ropy. wti. Wczoraj notowanie dobrnęły do 72. Dawne wsparcie zostało zamienione w opór. Konsekwencje już widzimy, czyli zarówno wczoraj, jak i dzisiaj jest wyprzedaż. Cena kieruje się w stronę ostatnich ograniczeń. Ja na razie tutaj będę spoglądał w stronę 67, potem 64 dolary za baryłkę. No i idąc torem niższych szczytów, niższych dołków, należy założyć, że to podejście pod 72 było ruchem korekcyjnym, więc impuls tak powinien zrobić nam nowe minima, więc 64 wydaje się bardziej prawdopodobne niż wyhamowanie na 67 dolarach. W przypadku ropy Brent nie udało dotrzeć się do 77, podaż pojawiła się wcześniej, więc mamy dość krótką korektę i coś w stylu, no można by powiedzieć, dziury, czyli poprzedni szczyt nie został dotknięty, przepraszam, poprzedni dołek nie został dotknięty przez wczorajsze maksima.
Ten brak, że tak powiem, dotknięcia to jest oczywiście pokłosie bardzo intensywnej wyprzedaży tworzącej impuls z początku tego miesiąca, więc można założyć, że jeżeli podaż nadal ma podobną siłę, no to ta wyprzedaż może być kontynuowana, więc i wsparcie 70 dolarów, co by nie powiedzieć, jest poważnie zagrożone. Ja na razie niżej nie spoglądam, aczkolwiek no, jeżeli trzeba będzie, no to 65 jest tutaj już w wodzie i trzeba będzie sięgnąć do roku 2021 jako tej przestrzeni, gdzie ropa Brent też tworzyła nam punkty zwrotne. Złoto wyhamowało po ostatnim impulsie. Mamy szczyt w bardzo blisko 2600, 2590 dolara za uncję. Widać też powoli presję podaży na tworzenie korekty. Ja ostatnio skupiłem Państwa uwagę na poziomie 2577 jako lokalnego wsparcia, gdzie kupujący ewidentnie się pojawili. Teraz jeżeli marker cenowy przesunę, no to widać, że ta strefa zostaje zamieniona w opór, czyli to szczyty na wykresach godzinowych się tu pojawiają. Co to oznacza? Ano tyle, że być może będziemy świadkami korekty. Przypomnę, że ta ostatnia to było około 50 dolarów, więc może się okazać, że cena będzie chciała wrócić w stronę ostatnich szczytów, czyli 2530, także przesuwam sobie w prawo. Chwila odpoczynku w trendzie wzrostowym, ten jest dość silny, a nawet można powiedzieć, że w ostatnim czasie troszeczkę się zdynamizował, ale ten odpoczynek, który trwał pod koniec wakacji, no też tutaj dawał do myślenia. Wprawdzie to było dość krótkie pod względem osi pionowej wykresu. Wchodzimy w świat indeksów. Jeżeli chodzi o DAX-a, notowania pozostają powyżej 18 650. Temu poziomowi nadawałem dość duże znaczenie, szczególnie w kontekście aktywności niedźwiedzi. Cena jest powyżej. Dzisiaj mamy trzeci dzień, trzecią sesję tak naprawdę, <clears throat> która kształtuje notowania powyżej tego obszaru, więc myślę, że te ostatnie opory 1800, przepraszam, 18 850 czy 19 tysięcy <clears throat> przepraszam, należy tutaj uwzględnić jako potencjalny target dla aktywności byków. No przynajmniej tak długo ja będę spoglądał do góry, jak właśnie notowania nie powrócą poniżej czerwonej strefy. Co do aktywności jednej i drugiej strony, to myślę, że warto tutaj przywołać wykres tygodniowy, bo zwracam uwagę, że wykres, co by nie powiedzieć, z trendu wzrostowego przeszedł w bok. <clears throat> Przerabialiśmy to już raz w trochę węższym zakresie rok temu w wakacje. Wtedy to przyniosło nam rozbudowanie korekty. Zobaczymy, jak to będzie tym razem. Nasdaq pozostaje wewnątrz formacji trójkąta poniżej 19 700 bez rozstrzygnięć, jeżeli chodzi o wczorajszą sesję. Mieści się ona w obrębie aktywności dwóch poprzednich, więc czekamy na jakąś większą aktywność, czy to byków, czy też niedźwiedzi, bo tak naprawdę trudno wskazać jednolity kierunek, szczególnie że wskaźnik Bollingera zaczyna poruszać się równolegle do osi czasu. Dow Jones Wczoraj wyskoczył minimalnie wyżej niż jeszcze dzień wcześniej. Przypomnę, że mamy nowe, wyższe historyczne szczyty dla tego indeksu na kontraktach, na indeksie też to widać, więc poziom 41 700 <clears throat> nie powiem, że staje się w tej chwili wsparciem, ale no myślę, że powoli trzeba to będzie tak traktować, a przynajmniej tak długo, jak notowania nie będą chciały tutaj powtórzyć historii związanej z tymi tąpnięciami, które pojawiły się tutaj, gdzie jest ta czerwona linia. Więc tak na razie wszystko wygląda pozytywnie. Ja się nie będę oczywiście tutaj, nie mam odwagi wskazać, gdzie te wzrosty się mogą zakończyć, więc czekamy cierpliwie, aż to rynek nam zostawi taki sygnał w postaci no, jakiejś negatywnej formacji świecowej. Spadająca gwiazda, objęcie bez coś w tym stylu tutaj bym się domniemywał, ale to będziemy na bieżąco analizować w końcu i tak czy tak spotykamy się <clears throat> codziennie. S&P 500 podobne do Nasdaqa, pomimo że pozytywnie to troszeczkę wygląda, bo notowania są powyżej 5600, ale mamy też to tąpnięcie, które jest z 3 września i dokładnie w tym samym miejscu powstał nam punkt zwrotny, czyli mieliśmy to wczorajsze cofnięcie, no ale mimo wszystko wsparcie jeszcze się broni. Więc okej, niedźwiedzie pokazały, co potrafią, ale na razie tylko, że tak powiem, jedną łapą, żeby móc spojrzeć odważnie na południe, to 5600 musi być przełamane. Bez tego myślę, że cena może próbować atakować ostatni szczyt, czyli podążać ścieżką wyznaczoną przez Dow Jonesa. Tyle, co ja przygotowałem na dzisiaj. Zapraszam Państwa na wszystkie inne nasze opracowania, oczywiście na zapoznanie się z ostrzeżeniem o ryzyku.